Nie wierz tym, którzy mówią, jak działa algorytm na social mediach. Skąd oni to mają wiedzieć? To są ściśle chronione dane, bo wyobraźcie sobie, że jakaś platforma udostępnia cały swój algorytm. To od razu hakerzy wiedzą, jak działać, a co dopiero konkurencja. Tego nie ma nigdzie w internecie. A skąd specjaliści to wiedzą? Nie wiadomo. To, że jakieś działania się u nich sprawdziły, nie znaczy, że sprawdzą się u Ciebie. Dlatego jak słyszysz radę, kliknij 3 razy w komentarzach, coś tam, albo obróć się 3 razy, kliknij 2 razy na ekranie. Nie. Nie wiesz, jak działa algorytm, oni też nie wiedzą. Specjalista od kontentu albo od social mediów może skutecznie nauczyć Cię, jak tworzyć ciekawe treści. Bo to ciekawe treści się klikają, ciekawe treści są chętnie oglądane i na takie treści odbiorca chętnie zareaguje. Nie popadajmy w paranoję. Korzystaj z tych trików, ale nie ufaj temu tak ściśle, że tak działa algorytm, bo u kogoś po prostu może zadziałać, u Ciebie nie. Nie daj się nabierać i po więcej ciekawostek, rzetelnych ciekawostek, zaobserwuj Owli.